Hejka wszystkim, z tej strony Robert, słuchajcie, czas na unboxing skrzynek z dnia trzeciego i co nam się dzisiaj trafi. Oczywiście jak zwykle skrzynka losowa, także uwaga, uwaga. No, kontener. Niestety nie super. Otwórz. I flagi. Także lipa, panie, totalna. Miejmy nadzieję, że w następnym nam się lepszy kontener trafi. Także następne losowanie po dziesięciu tysiącach expów. A oto i bugi w Warshipsie w trakcie zbierania na drugą skrzynkę. Kolejne bugi w World of Warship. Także mamy dzisiaj drugi kontener. Uwaga, uwaga, spróbuj szczęścia, losowa. Poproszę. I? Jest kontener. I, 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 i. I co w tym kontenerze? Otwórz.
Otwórz. Nic.
I, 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 flagi. Mocy za... Mo... Aha, honorowe osiągnięcie mocy za... Patrzeniowiec, pięć kontenerów. A, i pięć flag zdobyłem.
Ura.
Spoko.
A co te flagi dają?